Patrzcie, przyjaciele, tutaj lot konkursowy sekcji Nowojowska. Wkładane dwa tysiące czterysta dwadzieścia sześć gołębi i sekcji Mystków. Wkładanych tysiąc czterdzieści osiem gołębi, razem trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt cztery gołębi. Nasz oryginał u Mokrzycka Ewelina jest piąty gołąb w oddziale T V zero trzydzieści dziewięć, zero czternaście rok i numer zakodowany. A ojciec od niej, Mokrzycki, pisał na swojej stronie i mówił, że nasze gołębie wszystkie pozdychały. A tu oryginał, piąty konkurs na trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt cztery gołębie. A pan Mokrzycki głosił, że moje gołębie mu wszystkie pozdychały. A jego pielęgniarz mówił na filmie, że on nigdy nie pozwoli dla pana Mokrzyckiego od nas gołębie kupić, jak on je sam odbierał razem z nim we Zgorzelcu. Patrzcie, D V zero trzydzieści dziewięć, piąty konkurs na trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt cztery gołębi. Wszystko kłamstwo, co ten pan rozgłasza po internecie. Mokrzycka Ewelina, piąty konkurs na trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt cztery gołębi, oryginał D V, Kulbacki od Przemka, zero trzydzieści dziewięć, zero czternaście rok, dziewięć i zakodowany numer. Odbity czternasta pięćdziesiąt sześć. A pan Mokrzycki, jak zaczynał gołębiami w zero czternastym roku, zakupił tylko moje oryginały zero trzydzieści dziewięć, sekcja zero czternaście rok i zajął przeciwko pięćdziesięciu hodowców drugie miejsce. Wszystkie to można sprawdzić na listach Nowego Sącza. Wtedy miał tylko moje oryginały, tylko nimi zaczynał swoją hodowlę. Pan Mokrzycki, jak zaczynał swoją przygodę w tym sporcie w zero czternastym roku, miał tylko moje oryginały D V zero trzydzieści dziewięć i zajął przeciwko pięćdziesięciu hodowców drugie miejsce, mimo że nawet nie potrafił poprawnie trzymać gołębia w ręce. A jego prywatny policjant, jego pielęgniarz nagrał film, że nigdy nie pozwoli dla pana Mokrzyckiego kupić ode mnie gołębie. Przecież on razem z nim odbierał je od mojego ojca we Zgorzelcu. Moje oryginały. Dlaczego pan Bolesław Mokrzycki lotuje teraz na swoją córkę Ewelinę? Czyżby się wstydził swojego nazwiska? Za to, że pisał o mnie nieprawdy i rozgłaszał kłamstwa?
A tutaj słowa jego prywatnego policjanta, jego pielęgniarza. Zobaczcie sobie. Sam odbierał gołębie w Zgorzelcu, moje oryginały. Razem z panem Mokrzyckim. Oto jego słowa. Same kłamstwa.
Na nich zrobi pieniądze. Bo ten y, Przemek, jak ty to mówisz, to on typowo robi pieniądze i naiwności ludzkiej działa, nie? Według mnie. Bo ja Bolka znam, tam oni mają tam swoje kontakty, ja mu nie, na pewno Bolkowi bym nie po, pozwolił na to, żeby kupił od niego gołębie, bo siedzę w gołębiarce już trochę i wiem, że według mnie taki człowiek hodowca siedzi za granicą, jest niby wielki Polak. Ja uważam, jak jestem Polakiem, to jestem Polakiem. Dla Polski mogę życie stracić, czy tam oddać różnie. A on potrafi na brata swojego Polaka mówić takie rzeczy, takie
Reklamuje. Ramzes.